Fundacja WSPAK zaprasza do wysłuchania listów Henryka Sienkiewicza z lat tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery do tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem. Czyta Marcin Popczyński. List do Juliana Floriana Horiana, Anaheim, dziewiątego sierpnia, środa, tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć. Szanowny panie, odebrałem depeszę od Sypniewskiego wczoraj i według życzenia pańskiego zawiadamiam pana o tym natychmiast. Depesza była datowana z szóstego sierpnia, przyszła zaś do Anaheim ósmego rano i nie zastała mnie, ponieważ siódmego wyjechałem do Anaheim Landing. Ale ponieważ wozy z towarami chodzą do Landing codziennie, zatem odesłano mi ją tegoż samego dnia. Na nieszczęście w Landing nie ma ani telegrafu, ani post office, ani żadnej rzeczy, która jego jest. Niewiele więc myśląc, wystarałem się o konia i nie czekając kropnąłem się konno piętnaście mil do Anaheim. Zajechałem wprost do telegrafu i posłałem odpowiedź tegoż samego dnia, w którym przyszła depesza, to jest wczoraj ósmego. Ale wyobraża pan sobie, jak się dzisiaj czuć muszę po takiej eskapadzie. Nie ma we mnie ani jednej kości, która by nie wyszła ze swego stawu i gdy pomyślę, że za godzinę trzeba będzie znowu wsiąść na konia i jechać mil cztery, włosy powstają mi na głowie. Dziś przynajmniej nie będę błądził, ale wczoraj trochę błądziłem, bo na tej anaheimskiej dolinie ciągle pokazuje się Fata Morgana, to jest drzewa, farmy, miasta i wody, które nie istnieją wcale. Dość powiedzieć, że wczoraj widziałem topole anaheimskie o jakie mil pięć od miejsca, gdzie leżą rzeczywiście. I to oczywiście zbiło mnie z drogi. Chciałem dla przybywającej kolonii nająć mieszkanie w Landing dla kąpieli morskich, ale nie ma podobieństwa. Stoi tam bowiem pięć czy sześć bud rybackich w jak najgorszym stanie i więcej nic. Nie ma co jeść, gdzie mieszkać, a wreszcie moskity wyprawiają sobie prawdziwe pikniki na ludzkiej skórze. Kąpiele też niezbyt bezpieczne, bo w zatoce są strangeries, raje. To jest ryby opatrzone kolcem w ogonie, który to kolec wbijają w podeszwę od nóg kąpiącym się. Jątrzą się takie rany tak bardzo, że landingczycy utrzymują, iż strangeries są jadowitsze od grzechotników. Kąpać się więc można tylko na pełnym morzu, a tam znów szarki, a w czasie przypływu trafiają się podobno i wielkie rekiny. Oto wszystko. Zresztą pusto tam dziko i tylko ocean huczy, wyrzucając na brzeg wielkie wodorosty i pelikany kraczą, ważąc się na ogromnych skrzydłach nad wodami. Za to tanio. Ja mieszkam u niejakiego pana Max Neblung, trzymającego zarazem świństwo dajnią, inaczej mówiąc restauracją, w której prócz mnie stołuje się jeszcze trzech rybaków, podobniejszych do rozbójników niż do rybaków. Sypiam z nim w jednym pokoju, bo drugiego nie ma w całym Landing, <laughs> oczywiście. Jestem tak samotny jak palec. Nawet miecz ma pochwę własną, a ja zawsze sam, jak mówi Deotyma. Istotnie nie mam nawet pochwy własnej. Dodajmy do tego, że w Anaheim zakochałem się śmiertelnie w szesnastoletniej Hiszpance i że tęsknię do niej, a warunki, w jakich żyję, nie okażą się zbyt urocze.
Siedzę jednak w Landing i posiedzę jeszcze ze dwa tygodnie, bo te kąpiele to kwestia dla mnie nader ważna. Nie wiem, co się ze mną dzieje, ale chudnę tak, że sam siebie nie poznaję w lustrze. Ubranie zlatuje ze mnie, niby to jestem zdrów, a zżółkłem, zczerniałem, oczy mi wpadły, słowem wyglądam jak moribundus. Może to tylko skutek tego, że chodzę dużo, więc i wypacam z siebie wszelki tłuszcz, tak jak koń wyścigowy, bo zresztą czuję się dość silny. Ale czasem doprawdy zdaje mi się, że trzeba będzie wkrótce porzucić współpracownictwo w naszej gazecie i pójść na jakiego nędznego korektora do piekła albo na roznosiciela. Zresztą może to jest i miłość do Hiszpanki Matyldy, powiadam panu, klękajcie narody. W tej chwili otrzymałem drugą depeszę. Sześć osób puszcza się przez Panama i będą w Kalifornii dwunastego septembra, września. Nie wiem, czy te sześć osób liczone z dziećmi, czy bez dzieci. Zdaje się, że bez dzieci. Kolonia więc będzie dość poważna. Trochę zdziwiłem się, że jadą przez Panama, ale widać inaczej nie można. Może boją się kosztów, a co prawdopodobniej zmęczenia dla kobiet. All right. Dziś wyjeżdżam znowu do Landing. Listy i gazety dla mnie przysyłajcie łaskawie pod adresem Ludkę, bo w Planters już nie stoję. Ludkę zaś prześlę mi do Landing. Dziś nocowałem u nich wraz z koniem. Są bardzo gościnni i bardzo poczciwi. Gazet i tygodnika nie odsyłam wam tym razem, bo zostawiłem je w Landing. Odeślę w niedzielę. Prześlę jeszcze na wasze ręce jeden list do przyszłych kolonistów, bo zdaje się, że muszą jechać przez San Francisco. A teraz ściskam was serdecznie. Znajomym ukłony, paniom ukłony, wszystkim pozdrowienie. H. Sienkiewicz. Ile mam odesłać za słownik i metodę hiszpańską? Koperta, M. Jules de Horain Esq, San Francisco, Stevenson Street pięćset pięćdziesiąt, stempel pocztowy, Anaheim, dziewiątego august, Kalifornia. Projekt Sienkiewicz na co dzień został dofinansowany ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Kultura Cyfrowa dwa tysiące dwadzieścia.